Hej, Spektra.
Hej, Billy.
Widzę, że zajęłaś się cerberkiem.
Tak, w końcu niedługo przyjedzie nowy uczeń, następny. Jak Nathan.
Tak. W ogóle to czytałem w szkolnej gazecie. Prawdopodobnie jutro przyjedzie.
Tak, nie wiadomo, kto to będzie, ale ja się dowiem pierwsza.
Tak, jasne. Wiesz, pięknie dziś wyglądasz.
Dziękuję ci.
Wiesz, Spektra, bo ja chciałem pogadać o... Ten Cloud zawsze myśli, że coś tymi kapciami, gdzie popadnie? Gdzie popadnie? Sorry, ja nic nie mówiłem. Sorry, cześć, hej.
No tak, dzisiaj piątek 13.
Skelita, mam jedno pytanko.
Słucham.
Gdzie jest twoja noga?
Ten głupi, niewdzięczny Cloud zeżarł mi nogę! Nawet buta nie oszczędził.
O miau, a mój Boże, nie chciałabym być na twoim miejscu. To totalna katastrofa.
Zeżarł nogę Skelicie? O nie! Tak to się nie skończy! Ha, ha, ha!
Ja, ale fajnie, że rzuciłem tym kapeciem w Bilka, tego piluna, co zarywał do spektery pani.
Właśnie, właśnie!
Ja w ogóle...
Właśnie, właśnie, właśnie!
No dobra, to kogo teraz rzucamy kapciem?
No ja nie wiem! Chłopcy!
Chyba ją rzucę.
O nie! Tłumacz mi, o co w tym wszystkim chodzi do jasnej?
Przepraszam, ja nie chciałem rzucić tym kapciem w Billy'ego.
Dobrze wiesz, że nie o to mi chodzi!
A o co?
Dlaczego zjadłeś nogę Skelity?
No, przepraszam, ale mówiłaś sama, że nie mogę jeść ciastek. Nie wiedziałem, co zrobić, dlatego zjadłem nogę.
Ale to nie znaczy, że masz jeść nogę szkieleta! Zachowujesz się...
I tak była pyszna.
O, matko! Dlaczego ty taki jesteś?
Ale brakowało w niej odrobinę mięsa.
Buh.
I bigosiku.
Bigos rządzi!
Yeah!
A bigos z plackami jadłeś? Mistrzostwo!
Muszę spróbować.
Usmaży Lora! Na pewno usmaży.
Hej, Howleen, kupiłam sobie nowe zwierzątko.
O jakie! Na pewno jest super słodkie!
To jest królik, ma na imię Dustin.
Chodź, Dustin!
Chodź tu, Dustin. O, a. Widzisz, jaki słodziak.
O, jaki uroczy! Hej!
Ej.
Hej!
Hej.
A, jaki fajny! Na pewno się zaprzyjaźni z Sonią! Chodź, idziemy go zaprowadzić!
Ej, ale on okupkał moją głowę. Hej, Spektra, pięknie dziś wyglądasz.
A, już to mówiłeś, Billy.
No, wiem. Tak, przejdźmy do rzeczy. Wtedy miałem bardzo ważną rzecz do powiedzenia.
Okej, to mów.
A! Ugryzł mnie, ugryzł! On mnie ugryzł! Wilczysko jakieś! Ugryzł mnie! Ten królik dziki! A! Nic nie widzę!
A!
Nic nie widzę! A!
Ale to królik Twili!
A! Spadłem po schodach!
Może mu pomogę.
Mój plan się powiódł.
Clawd, oddaj nogę Skelity! No oddaj! Właśnie, jak ja będę chodzić bez nogi? Clawd, ja ci mówiłem, zjedz co chcesz, ale nie ciastka. Ale nie wiedziałem, że zjesz nogę Skelity. No wypluj to!
Nie.
Wypluj. Clawd!
Nie.
Clawd. Porozmawiamy o tym w domu. Skelita jeszcze odzyska swoją nogę. No mam nadzieję.
Hej, Spektra, ktoś dał jakąś kartkę chyba, próbował no, mi powiedzieć, że to dla ciebie, nie wiem kto to.
Hej. Naprawdę?
Ta. Może sama zobacz.
Dziwne, jest niepodpisane. Na pewno Jacob sobie robi jaja, kolejną dziewczynę szuka.
Ale nie wierzę, że ona jest taka tępa, że nie wie, że to ode mnie.
Grzeczna, grzeczna Sonia!
Hej, Howleen, chciałem z tobą pogadać.
A!
Boże, nie wytrzymam. O Boże, coś mnie w brzuchu tam drapie.
O własnym oczom nie wierzę! A moja noga! Dzięki, dzięki, Clawd, że mi ją oddałeś!
Nie, dziękuję. I nie chcę, żeby więcej twoja noga mieszkała w moim żołądku. Wiesz, jak ona pachniała?
Okej. Ej!
Ja nie wierzę. Nie no, najpierw ten głupi kapeć Clauda, śmierdzący w dodatku, potem jeszcze Dustin ugryzł, a potem jeszcze ta walentynka. Nie no, to są jakieś chyba jaja. Ja sobie z nią pogadam. Nawet nie pogadam. Pocałuję ją i koniec. Wszystko się skończy. Spektra. Ja...
A dlaczego to zrobiłeś?
No bo ja tak... Bo... Wiesz, ten cały piątek 13 próbowałem zrobić wszystko, żebyś wiedziała, że na przykład chciałem wtedy wyznać ci miłość, ale Claude rzucił oczywiście kapciem. No, a potem Dustin ugryzł mnie i znowu nie wypaliło. Następnie była ta akcja z walentynką, która też nie za dobrze mi poszła. No, pomyślałaś, wiesz, że to od Jacoba, ale to tak naprawdę było ode mnie. Wiesz, dlatego wkurzyłem się, że moje akcje nie wyszły tak, jak chciałem. I jednak teraz, no, wiesz, wkurzyłem się i pocałowałem cię, żebyś w końcu wiedziała, co czuję.
To było naprawdę słodkie.
Dzięki, ty też jesteś słodka. O nie, nie ma już więcej szyneczki!